Dzień dobry się z Państwem. cztery stopnie, chyba w porywach, więc piękna, ciepła pogoda. Para leci. W nocy było minus dwa, ale ma być kilkanaście stopni w miejscu, do którego jedziemy. Jedziemy do Nowego Pazara. Myśleliśmy, że Novi Pazar to Nowy Pazur, fajnie by wyglądało, ale nie, bo jest Nowy Bazar. I tak samo jak tutaj, w większości są to muzułmanie. Już tam blisko, chyba blisko to jest granicy z Kosowem. No teraz jesteśmy blisko Czarnogóry, to blisko granicy z Kosowem, sześćdziesiąt kilometrów.
Tak, tak.
Dzisiaj nie będzie tyle biegania, co wczoraj, czy przedwczoraj, czy w ogóle podczas tego wyjazdu. Więc można powiedzieć, będzie light.
Że u stvari samo jučer nije bila. Jučer valjda nije bila ni u petak.
Przywitaj się, Piotrek.
Hej.
Co tutaj masz?
Mam jogurt.
Jo- jogurt do śniadania dostaliśmy.
Tak, weź, wziąłem go na później, żeby się nie zmarnowało.
Dobrze, zero waste. No i przyjechaliśmy do Nowego Pazaru. Tam w tle widzicie już meczet. Jest naprawdę klimat. O, mięso halal. Przed chwilą był butik Mekka. Biegają dziewczyny normalnie ubrane, biegają dziewczyny w hijabach. Dziady siedzą w, w restauracjach, piją turecką kawkę. Pełno tego bur- miejsc z burekiem, z tym plackiem. Jest fajny klimat. Bardzo nam się podoba. No i jest tłoczno. Chyba jak wjechaliśmy do miasta, to nie wiem, dwa kilometry pokonaliśmy chyba w piętnaście minut. Tak się ten autobusik toczył. Zresztą widzicie, jak tu jest wszystko zakorkowane. Ilu tam było tych muzułmanów? osiemdziesiąt procent?
osiemdziesiąt procent, tak, Bośniaków dokładnie, ale większość z nich to muzułmanie.
No. No więc właśnie.
I tylko dziesięć procent Serbów.
Idziemy się, idziemy na kwaterę i zaraz ruszamy zwiedzać. Jak widzicie, pogoda jest super. Słonecznie, ma być dwadzieścia stopni. O, butik Fire Devs, nie wiem. I też pani w hijabie. Także mu- muzułmańskie klimaty już bez żadnego ale. Tu mamy najstarszy meczet w Nowym Pazarze z szesnastego wieku lub z piętnastego, zależy od źródła. Tam na minarecie jest pan z panią, chyba jacyś konserwatorzy czy coś takiego. Próbowałem pokazać gestem, czy możemy wejść do góry, ale pan powiedział, że nie. Szkoda, że jest remontowany, ale zobaczymy, jak wygląda w środku. Dobra, pierwszy vlog kulinarny. Piotrek coś jeszcze zamawia do picia. Ja już zamówiłem sobie herbatę.
I burek z serem.
Lemoniada.
Piotrek sobie zamówił lemoniadę i coś tu z czymś. A, kiflice, nie, a, ale z serem.
Kiflice. A tej nazwy nie znam.
A to jakieś ciastko po prostu.
Czy jakieś ciastko.
Siadamy, jemy. Zobaczcie, jesteśmy w mięsnym sklepie. Halal. Suszone mięso. Powiem, jest taki zapach to suszonego mięcha. A tu kawał, kurczę. Robi wrażenie. I te kiełbaski też.
To.
Piotrek, zobacz. Czujesz ten zapach?
No jasne. Mm, ale wędzonko czuć pięknie.
Ostro. Jesteśmy w takim fajnym zakładzie szewskim. On pracuje już czterdzieści lat. Zobaczcie, jaki tutaj klimat fajny jest na ścianie. A tutaj ojciec pana z pokolenia na pokolenie zakład szewski. U nas już takich zakładów nie ma, już to się wszystko pokończyło. Nie wiem, chociaż u mnie tam na Grunwaldzkiej jeszcze jeden jest. Na Grunwaldzkiej czy tam na Curie Skłodowskiej w Olsztynie, ale coraz mniej jest takich szewców, nie opłaca się robić butów. W poszukiwaniu perełek architektonicznych, lata siedemdziesiąte. Wcześniej to był bank. Właśnie Wyrbank, a teraz chyba jest restauracja Wyrbank, nie ma banku. Miasto przechodziło jakąś surową modernizację właśnie w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych dwudziestego wieku i to został taki miks teraz islamsko-socjalistyczny. Zobaczcie, taki fajny pasaż handlowy z takimi starymi domami, ale tu są trzy cztery warstwy yy, dachówek. Fajnie to wygląda, one takie są nierówne. Trochę się to zapada, trochę są wypukłe. No, żeby nie być tutaj gołosłownym. trzy cztery warstwy dachówek. Jesteśmy w Starym Raszu. Obiekt Światowego Dziedzictwa UNESCO. Między innymi to jest część z tego pierwszej stolicy państwa serbskiego. Tak chyba to można nazwać. Sprzed kilkuset lat, sprzed tysiąca nawet, czy coś takiego. Na południe od tego Nowego Pazaru jest cerkiew. Nie pamiętam, jak się nazywała, ale cerkiew z którego z...
Sopocani.
Nie, klasztor Sopocani to jest tutaj. Tam cerkiew Marka czy Piotra?
A, dobra. A mówisz o ser. Piotra, Piotra.
Z Piotra.
Cerkiew była Piotra. Mhm.
O, cerkiew była Piotra jak Piotrek z dziewiątego wieku naszej ery, najstarszy zabytek yy, religijny na terenie Serbii teraz. A tutaj trochę taka lipa to UNESCO, ale tak jak powiedziałem, to jest fragment. Dalej jest monastyr Sopocani, do niego właśnie zaraz pójdziemy sobie na piechotę, jest pięć kilometrów. Może ktoś będzie jechał, złapie nas na stopa. To chyba jakiś pan się próbuje przymilać i e, łapać nas na taryfę. Zobaczymy. No i przyjechaliśmy do monastyru Sopocani. Widzicie? UNESCO. Idziemy, Pietras, tak?
Idziemy, idziemy.
Bilety dwa euro. Do siedemnastej mamy farta, bo jest w pół do piątej. O, a tutaj monastyr w całej okazałości. tysiąc dwieście sześćdziesiąty rok. Nie wygląda. Taką mamy towarzyszkę spod klasztoru. <laughs> Piotrek ma trochę lęki. Ja też nie mówię, że jestem jakoś super odważny, ale idzie za nami cały czas, kuśtyka. Widać, że już coś tam urodziła wcześniej. Piękny pies, ale coś kuśtyka, no coś tam chyba z nogą albo z biodrem. No słabo, słabo. No i złapaliśmy stopa, tu jest Piotrek tutaj.
Mi w szkole. Uh, yeah, po raz kolejny.
<laughs>
<laughs> Udało się.
Tak. O, Wydział Prawa Islamskiego w Nowym Pazarze. Pora na modlitwę, a nie na herbatkę.